Żeglarska była jakimś dziwi, o dziwo, pomimo że też taki, taka, taka instytucja, taki budynek, taki, taki obrosły tradycją i historią, to ta, to ta żeglarska jakaś była no, dynamiczna i taka nowoczesna jakby w tym, co robiła, że jakby więcej rzeczy tam takich w przestrzeni się działo, że można było, wydawało się, że można zrobić więcej. Właśnie manifestacyjnie nawet może w stosunku do Sienkiewicza, które było takim centrum, tak, bo tam dziekanat był, dziekan, więc może dlatego ona jądro ciemności nie pozwalało na działania różne, a przecież, a przecież takie parcie było, żeby jednak poza tą ramę tak dyscypliny wychodzić.
Jądro ciemności. <laughs> Tak. No.
Każdy kogoś zapraszał. Każdy miał jakiś pomysł albo jakiegoś swojego, swoje typy.
No. No, pamiętam, wtedy zaprosiliśmy Ogon Żółwia, taka para.
Tak.
E, Norbert?
No to jest kultowa para Norbert Walczak i Ania Baumgart.
Tak, tak.
Czyli Norbert, co prawda nie wiem co robi, ale Ania Baumgart, jak wiemy, jest ważną postacią polskiej sceny artystycznej.
Tak, była jeszcze taka grupa N T S C.
N T S C.
Piotr Wyrzykowski tam był w niej?
Był jeszcze jakiś chłopak z Warszawy, który robił Górski, ale zrobił bardzo fajny ten performance czytany, pamiętam, w Krzywej Wieży przy świeczce.
E, Górski. Tak, przy świeczce.
Głębia, poetyka, myślenie, odpoczynek, zastanowienie. Każdy gest, każdy czyn ma swoje znaczenie i głęboki powód.
Był Cezary Bodzianowski,
Był Cezary Bodzianowski, który również jest takim, no...
który oczarował nas w toalecie pod aniołem.
<laughs> Ta Galeria S, jakby tutaj nie mówić, ona, ona w różny sposób dla nas tam coś, coś w nas zaczęła.
No.
Ludzie tego tak naprawdę potrzebowali. To, to może było jakąś alternatywą, wypełniało coś.
Wypełniała jakąś lukę, tak, było potrzebne po prostu, nie?
No.